Rozszerz jeden z ułamków tak, aby otrzymać ułamki o jednakowych mianownikach. Mamy dwa takie ułamki, cztery dziewiąte i pięć dwudziestych siódmych. Jeżeli mamy rozszerzyć, bo tak jest w poleceniu, to znaczy pomnożyć musimy w jednym ułamku licznik i mianownik. No i teraz przez co pomnożyć? Otóż sprawdzimy. Większy mianownik, czyli dwadzieścia siedem podzielimy przez ten mniejszy. dwadzieścia siedem na dziewięć to będzie trzy. Więc teraz dziewiątkę i trójkę pomnożymy po prostu przez trzy. Ile to nam wyjdzie? dziewięć razy trzy to jest dwadzieścia siedem, czyli już wspólny mianownik, a cztery razy trzy to jest po prostu dwanaście. I w ten sposób rozszerzyliśmy cztery dziewiąte do dwanaście dwudziestych siódmych. Gdybyśmy mieli powiedzieć, który ułamek jest większy, powiedzielibyśmy cztery dziewiąte jest ułamkiem większym od pięciu siódmych. No i jeszcze jeden przykład. Mamy sześć całych i dwie dziewiąte, jak również sześć całych i siedem osiemnastych. Ponownie musimy rozszerzyć tylko jeden z ułamków. Więc tak, przez ile będziemy mnożyć? osiemnaście podzielić na dziewięć, większy mianownik dzielimy przez mniejszy, to jest dwa. Więc teraz przez dwójkę pomnożymy dwie dziewiąte, czyli sześć całych bez zmian, dziewięć razy dwa to jest osiemnaście, już mamy wspólny mianownik, a dwa razy dwa to jest po prostu cztery. No i w ten sposób rozszerzyliśmy ułamek dwie dziewiąte do czterech osiemnastych. I możemy powiedzieć, który ułamek już jest większy. siedem osiemnastych jest to ułamek większy od ułamka dwie dziewiąte. A tym samym sześć i dwie dziewiąte jest to liczba mniejsza od sześć i siedem osiemnastych. Już możemy porównać. Dziękuję.